Hej, cześć, witam was z tej strony. No Neskot, no, chyba wiecie, no tak naprawdę to mi się wydaje, że chyba wiecie, prawda? No więc właśnie, skoro wiecie i mamy to już wyjaśnione, to możemy zaczynać z Happy Wheels P, P, P. No chyba to jest logiczne, tak? Dobra, lecimy z For Bosses Only, czyli tylko i wyłącznie dla mega super ludzi, którzy właśnie takim jestem. Oh, oh! Oh yeah, pierwszy level już zrobiony od razu natychmiastowo, pum, tak poszło. Tak poszło, cholera jasna, to było po prostu przełatwe. Wow! Press stay, oh yeah, popatrzcie tylko na to piękne coś, Jezu, ale jakie wnerwiające dźwięki, naprawdę. A, chyba backflipa nie zrobię, wiecie, no chyba. What the fuck was that, ja się pytam? Jak myślę, tak wyleciałem do góry? Jakim cudem ja tak przyspieszam? Leć, lecę, bo chcę, lecę, bo życie jest złe. Lecę, bo... Jest, wygrałem. Dlatego właśnie lecę, bo wygrałem. Ja wygrałem, więc lecę. Shred people. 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 Oh yeah. Oh, oh. Oh, oh, oh yeah, yeah. Oh. Oh yeah. Oh, oh. Oh yeah, yeah. Pota, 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 pota. Teraz się wracamy, teraz się wracamy. Chodźcie, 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 panowie, chodźcie. Nie. Nie. Dobra, mam to w dupie. Nie, ja lecę dalej. Hulk! Uuu, Hulk smash! Wow. Chyba się trzeba trzymać tego, wiecie? BUM! Wow! Aż to normalnie, poczekajcie, jeszcze raz chcę, jeszcze raz chcę. BUM! Ale ja nie! Uuu! Dobra, to było super, to było mega, to yo, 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 yo. Surf track, nie, pogo climb, pogo climb, wow! To może być naprawdę denerwujący level. <laughs> Naprawdę. O, zaliczyłem, super, okej. Co się właśnie stało? Przepraszam, pierwszy raz rozwaliło mi się pogo. Ale patrzcie, rozwaliło się na cztery kawałki, bez jaj, sprężyna, dwa te po bokach i kuźwa się wzięło i rozwaliło, no. Pierwszy raz takie coś mi się wydarzyło, naprawdę. To było przedziwne. To było... Ach, przedziwne, powiedziałem, miało się tam złapać do cholery jasnej, dawaj. Dawaj, do góry, jest, dobra, zaliczyłem. Pach, pięknie. To jest po prostu za łatwe, dostałem czkawki. Dostałem czkawki, kochani. Dostałem czkawki! Jest! Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Nie, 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 nie! Trzymaj się! Trzymaj się!
O, dlaczego tak daleko? O, no nie, no nie wierzę w ten normalny pop. Nie, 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 nie. Pa! Go, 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 ka, ka, ka. No weź, no kurczę, złap się tam, złap się, złap się, złap się! No nie! Dawaj, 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 yeah! Oh yeah! Oh, oh, oh yeah, yeah! Ale ja mam talent do skakania na pogo, normalnie nie wierzę, a jak w prawdziwym życiu próbowałem, to mi nigdy nie wychodziło. BOOM! Oh, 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 oh! Tam była mina, kuźwa, nie zauważyłem miny, naprawdę. Nie! Jest! Jest! Jest, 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 jest. Holy shit! Odbij się! O Jezu, aż ja czuję ten jego ból, wbijanie się tych kolców w dupę głęboko, bardzo, Jezu, masakra, normalnie, nie wierzę, po prostu, jak tak można, nie wiem, ja nie wiem. Lecimy jeszcze raz, próbujemy, próbujemy, ponieważ taka jest, a! Poczekaj, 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 jest! Nie, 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 Jest! Nie, nie ma. Teraz jest. Pięknie! Oh yeah! Oh yeah! O! O! Dlaczego mi to się zrobiło? Dlaczego? O! Wow! Udało mi się. Matrix, nie, no proszę was, naprawdę takie durne levele. Glass Break Turkey! Au, wow, wow, boom! Chyba w Turcji, czy to Turcja? Nie wiem, co to Turcja. Turki to jeszcze może być indyk ewentualnie. <laughs> Ale tam mają chyba grubsze szkło w indyku, no. Oj tak! Chyba że to jakoś inaczej pisze się indyk. Nie jestem pewien. Jest takie zwierzę, Turkey. Turkey. Turki. No, no Turki, no. No nie wiem, jak to Turki, no. No, no. Nie wiem, okej? Nie wiem, w dupę jeża, nie wiem. Skąd mam wiedzieć? Nie interesuję się tym, mam to gdzieś. Nie znam tak dobrze, bardzo dobrze angielskiego, umiem się dogadać, ale nie znam tak bardzo, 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 bardzo dobrze, bardzo dobrze, yeah. Jezu, coś mi to przypomina. Gdzieś ja takie coś powiedziałem kiedyś. W jakimś odcinku tak powiedziałem, ale to nie było oczywiście Happy Wheels, tylko może coś innego, nie wiem. Ja, puh, takie wiecie, bardzo, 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 bardzo dobrze, yeah. Nie pamiętam, czym to było, naprawdę nie mam pojęcia. Będziemy rzucać, będziemy rzucać, łap. Nie, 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 nie! No dlaczego musiałeś sobie wbić to w głowę, no? Jezu, co za człowiek! I'm just a kid. O, wygrałem, no proszę, widzicie, to było genialnie proste, to było takie proste, że wy sobie nawet nie wyobrażacie, jak proste to było, naprawdę. Wy sobie nawet nie wyobrażacie. Level 1, easy! No easy, easy. Normal, oj, takie to normal było, że ja pierdziulę. Very hard, very hard, very hard, powiadasz? A! Gdzie jest very hard, przepraszam bardzo? Gdzie jest very hard? O dobra, to może być trochę trudniejsze.
Oh yeah! Boom! Oh fuck, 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 yeah, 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 fuck, fuck, fuck. Raz, dwa, trzy, cztery! Ja jestem po prostu jak cztery maszerujące oficery. Dosłownie. Okej, to może być troszeczkę trudne, nie przemyślałem tego dobrze, nie przemyślałem. Oj, nie przemyślałem znowu. Okej, czy muszę wybrać idealny moment. Teraz! Okej, prawie. Teraz! Jezu, dlaczego ja się tak dziwacznie odbijam? Ale było blisko! Było blisko znowu! No nie no. Fucking kurde! Nie! To jest impossible, znaczy to jest possible, ja wiem. Ja wiem, że to jest possible. No kurde. Nie. Dlaczego mi to robisz, Pogomenie? Pogomenie! Leć tam, gdzie musisz, leć na koniec świata i jeszcze dalej! Leć, bo cię, no weź Pogomenie, pogo, pogo. Jest! A, przeleciała na drugą stronę, czy to się liczy? Czy to się liczy jako, że wygrana? Czy to się liczy jako, że wygrana? No weź, to wpadnij, no leć tam, no. O, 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 o. Sorry, wibrator mnie zawirował, no wiecie, czasami tak jest. Nie! Nie wbijaj się w to, tylko leć na drugą stronę, Jezu, no już mi się... Nie! I dlaczego głowa akurat musiała mu odpaść? Tak by to zrobił chłopak, no. Tak by to zrobił. Jest! Kuźwa. Nie, a w dupie to mam, lecę dalej, mam to w dupie głęboko. Głęboko! No dobra, bez przesady, ale no. Ja wierzę, że mi się uda. What? What was that? Ja się pytam! Jak on to zrobił? Jak on to zrobił, przepraszam? Jak on to zrobił? Okej! Po chwili udało mi się, cały się obsiniłem, ale jest dobrze. Jest dobrze. Impossible, possible. Jasne, że possible. Dlaczego miało być niby impossible, panowie i panie? Dlaczego miało być impossible? Jasne, że to jest possible. Possible tak bardzo possible, że ja nawet sobie nie wyobrażam, jak to bardzo może być possible. Tak possiblego, possiblijnego po prostu nic nie widziałem, naprawdę, uwierzcie mi. To jest... Okej, to jest może impossible, wiecie? To jest naprawdę chyba impossible, tak mi się wydaje. Trzeba by zwolnić troszeczkę gdzieś tutaj. O tak o na przykład zwolnić sobie, o tutaj też zwolnić. Tutaj też zwolnić. Okej, nie o takie dokładnie zwolnienie mi chodziło, ale wiecie, rozwolnienie możemy powiedzieć, prawda? Nawet jeszcze można by tak powiedzieć, naprawdę. Leć! Oj Jezu, ale chyba... Ojeju, jeju, jeju, przepraszam cię dziecko, przepraszam, tego nie chciałem. Nie tak szybko, nie tak szybko, nie tak szybko. Jest dobrze, trochę spowolniłem, jest dobrze.
Yeah! Oh yeah! Oh yeah! Dobrze! Survive, kill my fat woman. Ah. Okej. Co się właśnie stało? A, bo to jest... Oh yeah! Aha, oni idealnie do siebie pasowali, bo byli tacy pulchni. Ja po prostu wiem, jak grać. Teraz z wami żegnam, cześć, pa, widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że będziemy na razie, że patrzymacie się i zróbcie dla mnie levele i zostawcie w górę i komentarz. Cześć, pa. Psz.